Cześć moi drodzy, witajcie w kolejnym Astrovlogu. Tym razem, jak widzicie, otoczenie jest zupełnie inne, a to dlatego, że będzie dzisiaj trochę bardziej na wesoło, na luźno. Eee, mam taką książkę. Dostałem ją od mojego przyjaciela Pablo, którego zresztą kiedyś chyba tutaj nawet pokazywałem wam. E, zajmuje się grami planszowymi, e, organizacją eventów i podarował mi wraz ze swoją żoną Agą kiedyś taką książkę, nazywa się ona Ufologia. I jest to całkiem ciekawa pozycja, mam wrażenie, dla dzieciaków, ale też dla dorosłych, którzy chcą się trochę pobawić, może czegoś nawet i dowiedzieć. Zresztą zobaczymy, zaraz sobie przejrzymy ją od A do Z i zobaczymy, co ciekawego tutaj w środku jest zawarte. A zawarte są różne rzeczy, bo dotyczą one teoretycznie obcych form życia, różnego rodzaju kosmitów, różnego rodzaju przedstawicieli cywilizacji technicznych, które miałyby rzekomo pojawiać się u nas na Ziemi. Oczywiście książka jest w formie żartobliwej tylko, to jest tylko rozrywkowa książka. No i z tej serii widzę, że też są różne inne, jakieś piratologie, egiptologie i tak dalej. Więc może kiedyś sobie taką inną też zobaczę. Ale przechodzimy już do ufologii. No cóż, czas zanurzyć się we wspaniałym świecie kosmitów, którzy odwiedzają Ziemię. Więc cała książka jest, jest zrobiona w ten sposób, że... Znaczy jest tu cała historia, tak? Możecie sobie w nocie od wydawcy przeczytać, że oryginalny egzemplarz ufologii znaleziono w pewnym antykwariacie pod stertą starych, pochodzących z lat sześćdziesiątych czasopism traktujących o niezidentyfikowanych obiektach i pozaziemskich cywilizacjach. No i tutaj jest profesor Alan Gray, Alan, przepraszam, Gray z Wydziału Badań Zjawisk Paranormalnych, który niby miał być właśnie autorem, nie artystą, autorem tegoż rękopisu. No i cała książka to jest niby właśnie taki rękopis. Mamy tutaj różne notatki doklejone, jakieś elementy. Więc zobaczymy sobie po kolei, o co tutaj chodzi. Fakt faktem jest, że profesor Alan Gray faktycznie wygląda, jakby pochodził z innej planety. Tak zwane niezidentyfikowane obiekty latające, czyli U F O, angielsku, po angielsku Unidentified Flying Object, obecnie uważane są za orbitery Greyów, czyli pewnie jakichś kosmitów. A, dobra, widzę, tutaj jest taki mały spodek kosmiczny. Zastanawiałem się, dlaczego Stonehenge. Eee, jest taka organizacja, znaczy cały ten manuskrypt, cały ten, cały ten, że tak powiem, egzemplarz ma być swego rodzaju książką rekrutacyjną dla nowego kadeta czegoś, co nazywa się kosmos. Nie wiem dlaczego, ale jest tu pentagram, być może kosmici to sataniści, cholera wie. W każdym razie data trzydziestego lipca sześćdziesiątego dziewiątego roku. No i tutaj można sobie przeczytać, że wstępując do naszej organizacji, mającej za zadanie bla bla bla, ułatwianie kontaktów międzycywilizacyjnych i tak dalej, i tak dalej. No i żeby oczywiście te kontakty mogły zachodzić w sposób niezakłócony i żeby nie sprowokować jakiejś dyplomatycznej międzygwiezdnej, w tym przypadku jakiegoś skandalu międzygwiezdnego, mamy uniwersalne gesty, czyli witajcie, <laughs> przybywam w pokoju, dziękuję, oraz żegnajcie. Bardzo podobne. Zastanawiam się, co w przypadku, kiedy kosmita nie ma kończyn żadnych, no ale wtedy pewnie jakieś inne, inne tutaj, że tak powiem, procedury są wdrażane. Mamy więc słowo wstępne, wyjaśnione, czym jest zjawisko U F O, latające spodki odwiedzają Ziemię, tu chyba z tego co widzę są jakieś, tak, dwudziestego piątego lipca czterdziestego siódmego roku. To była ta pierwsza taka historia, gdzie pojawiły się w takim no, publicznej świadomości latające spodki. To były właśnie takie właściwie nie tyle spodki, co takie dziwnego kształtu latające skrzydła srebrne, które zaobserwował jeden z pilotów. No, cała ta historia oczywiście gdzieś tam jest do znalezienia w internecie. Tu widzimy, Majowie witają przybyszów z Retikulonu jeden. Tak, jakby nie patrzeć, tu widzimy Pakala. To pamiętam kiedyś, jak jeszcze się interesowałem takimi rzeczami i przygotowywałem odcinek też właśnie o paleoastronautyce, czyli o tych wizytach kosmitów w dawnych czasach, to jest taka płyta nagrobna, zdaje się, z księciem tutaj indiańskim, który teoretycznie ma właśnie niby zasiadać w jakimś jakiegoś rodzaju urządzeniu typu kosmiczny ścigacz i tak dalej. Tam oczywiście różni znawcy i piewcy tego tematu określali, że tu są jakieś manetki, tam coś do nosa wchodzi i tak dalej. Prawda jest taka, że najprawdopodobniej jest to ów właśnie książę, który siedzi na tak zwanym drzewie życia. I jak się to ustawi pionowo, no to wtedy jakby nabiera więcej sensu. Dobra, fajne w tej książce są to takie zakładki, to, że możemy sobie tutaj coś pootwierać, jest to takie bardziej interaktywne. Matko, ojcze, mam nadzieję, że ten przekaz zostanie w was zdrowiu. To jest jakiś przekaz od kosmitów. Nieźle. Ściśle tajne, to jest to, co lubimy. Specjalna instrukcja operacyjna Kosmosu. A stopnie bliskich spotkań. Pierwszy stopień obserwacja U F O, drugi obserwacja U F O oraz fizycznych następstw jego obecności lub działania jego załogi, jak na przykład popłoch wśród zwierząt. Widziałem kiedyś popłoch wśród zwierząt, ale chyba nie miało to wspólnego nic z obserwacjami obcych. Spalona trawa, hmm, zastanawiające. Zakłócenia odbioru radiowego bądź telewizyjnego, utrata pamięci, paraliż. Czyli w latach dziewięćdziesiątych prawdopodobnie kosmici regularnie odwiedzali Płock i okolice, bo bardzo często mieliśmy do czynienia z um, utratą lub zakłóceniami odbioru radiowego bądź telewizyjnego. Tak, właśnie, Płock miastem kosmitów. Stopień trzeci, stopień czwarty, stopień piąty to już dobrowolne interakcje z obcymi, dość często wśród członków kosmosu. Co ma nas zachęcić chyba do wstąpienia do organizacji właśnie.
I testy logiczne. Znaczy to jest, wiecie co, śmieszne, bo okej, okay, książka jest dla dzieci, ale umiejętnie pomiędzy te wszystkie takie właśnie bajki powplatywane są sensowne zagadnienia. Zresztą zaraz wam to pokażę, ale na przykład też proste testy matematyczne, to jest test logiczny o jakichś tam zwierzętach istniejących na tutaj, prawda, planecie opisanej przez profesora Greya, profesora, doktora, profesor, które wymagają prostych obliczeń. No i sobie takie dziecko, oglądając taką książkę, gdzieś tam matematycznie może się rozwijać. O, to jest fajne. Mamy rozdział pierwszy, nasze miejsce w kosmosie, super, test logiczny kolejny. Natomiast tutaj możemy poobserwować sobie różne światy kosmitów. Retikulon jeden, ojczyzna Greyów, rozległe supermiasto. Retikulon dwa, ojczyzna Greenów. Na tej porośniętej dżunglą planecie deszcz pada przez tysiąc dwieście dziewięćdziesiąt siedem dni w roku, czyli musi się znajdować całkiem daleko od swojej rodzimej gwiazdy. E, aż zastanawia mnie to, czy by się znajdowała wtedy w strefie złotowłosej tak zwanej, czyli w ekosferze, gdzie taka płynna woda, którą tutaj no, chyba raczej wykorzystują te rośliny, mogłaby się pojawić. Dla odmiany Hokulia jeden, pustynna planeta z nielicznymi jeziorami, mieszkający tu Marpeanie są mistrzami w odzyskiwaniu wody. No to by się przydali nam tutaj. A w Polsce mamy w tym momencie zachwiany bilans wodny, więc możemy od nich technologię brać bezpośrednio. Ignemia, ojczyzna cybermózgów, <laughs> wulkaniczne pustkowie. Ach kurde, dobra, cybermózgi. Ojczyzna dziesięcionogich, rozległy mroczny ocean pokryty grubą warstwą lodów na Gelubus jeden. Czyli to właściwie możemy się spodziewać dziesięcionogich na przykład na Europie albo Enceladusie, księżycach kolejno Jowisza i Saturna, które są właśnie takimi wielkimi oceanami pokrytymi skorupą lodu. A na dole bardzo znajomy nasz Jowisz i ojczyzna Bańkaluków. Czyli na to wychodzi, że w naszym Układzie Słonecznym <laughs> żyją oprócz nas jeszcze bańkalucy. Bańkaluki? Nie wiem. Gwiazda Barnarda, Proxima Centauri to są akurat konkretne informacje faktyczne, które już można wyciągnąć z tej książki, czyli na przykład grupa lokalna galaktyk, co to jest, sąsiedztwo naszego Słońca, jakie gwiazdy się znajdują i to mi się bardzo podoba, bo faktycznie jest się w stanie człowiek, przeglądając sobie te tutaj lekkie tematy humorystyczne, nazwijmy to, czegoś dowiedzieć. No i mamy oczywiście, jacy kosmici żyją przy jakiej gwieździe. Przy Proximie Centauri żyją Tyrenianie, chyba na tej Proximie B ostatnio odkry- odkrytej. Ehm, Alfa Centauri, Taurykanie, czyli no bardzo można powiedzieć gęste sąsiedztwo. A tu mamy, co to jest grawitacja, ciemna materia, półkula południowa, północna, jakie gwiazdozbiory są, czyli kolejny zastrzyk wiedzy a, takiej realnej, bym powiedział. Rozdział drugi, gwiazdy i planety. E, życie gwiazd. I tutaj kolejna taka właśnie ramka, z której możemy się czegoś fajnego dowiedzieć. Jakie mamy planety, w Układzie Słonecznym. I nota od wydawcy, profesor Gray opisuje Pluton jako dziewiątą planetę Układu Słonecznego, jednak od dwa tysiące szóstego roku nie zalicza się jej do planet, lecz do planet karłowatych, których naliczono w naszym układzie pięć. No teraz już więcej. Natomiast to jest też fajne, bo gdzieś tam to aktualizują z tego, co widzę w wydawnictwie. Prawdopodobnie powstało to jako, jako taka właśnie fajna książka. Kurczę, zaczyna jak reklama brzmieć w ogóle <laughs> tej książki, natomiast nie jest zupełnie. Ja mam nadzieję, że mnie nie zaskarżą, że w ogóle pokazuję ją całą tutaj. W każdym razie mm, podejrzewam, że gdzieś tam było to wcześniej, jak jeszcze przed właśnie dwa tysiące szóstym roku pierwsze wydanie i dlatego był Pluton jako planeta Układu Słonecznego. I tutaj bardzo fajny diagram życie gwiazdy, czyli jak gwiazda powstaje, z czego i jakie może ewentualne mieć zakończenia swojego żywota w zależności od tego, jak masywna jest. Przewodnik po terraformacji, bo tu mamy terraformację, jakieś maszyny takie, które terraformujące maszyny Taurykanów rozpoczynają pierwszy etap przystosowania planety do zamieszkania, uwalniania do atmosfery gazy cieplarniane w celu ogrzania powierzchni planety. I kolejne jakieś testy logiczne, a tu możemy sobie zobaczyć, jakie zwierzęta mają kosmici. No i takie właśnie zakładanki, rozkładanki. Też całkiem fajna rzecz. Lećmy dalej. A to co lubimy, biologia i fizjologia obcych. Możemy sobie dokonać małej sekcji obcego, ewolucja gałki ocznej. Gałki oczne różnych istot kosmicznych wykazują zadziwiające podobieństwo, zwłaszcza jeśli się weźmie pod uwagę fakt, że rozwijały się na planetach tak bardzo odległych od siebie. Eee... A proszę bardzo, to też można, może się dzieciak tak dowiedzieć, zresztą nie tylko dzieciak, podejrzewam, że wielu dorosłych też nie wie, jak działa oko. Nie pamięta już z biologii, więc tutaj można się dowiedzieć, jak działa oko de facto. Eee, Kurde, naprawdę niezła dawka takiej wiedzy ogólnej pod przykrywką badania obcych. No tu mamy na przykład egzoszkielet i jak to wygląda u owadów. Tutaj widzimy, jak wygląda to we wnętrzu ciała człowieka, czy w tym przypadku kosmity. Anatomia Greya. Tutaj się zastanawialiśmy właśnie z panem Brazowem, bo anatomia Greya to zdaje się jest też, też taka książka do medycyny, do anatomii. Taki elementarz, można powiedzieć, medyczny. Zresztą nawet chyba serial taki był, Grey's Anatomy. No i tutaj też fajne nawiązanie, bo Grey to niby ten, ten szarak, ten obcy. A co ma w środku? Żołądek jest znacznie prostszym narządem niż u człowieka, ponieważ trawi wyłącznie jednego rodzaju pokarm, fioletową papkę. Fioletowy proszek zmieszany z wodą. No, bardzo ciekawe. W mózgu znajduje się bioelektryczny generator wysyłający promienie gamma, które służą do telepatycznego porozumiewania się. Niesamowite. Są takie, pamiętam właśnie różnego rodzaju hipotezy, hehe, hipotezy. No to, to w sumie niby tak. O, jest to, co lubię, porywana krowa. To jest tak, to jest, to jest właśnie to. E, muszę Damianowi kupić ten garnitur w krowie łaty. To będzie dobrze korespondowało. W każdym razie e, Coś miałem mówić o jakiejś hipotezie, ale zapomniałem już w sumie, o co chodziło. Może to i dobrze. Lećmy dalej. Ewolucja obcych jeszcze tutaj mamy. Płetwy, długa szyja, zaawansowana technologia, no to tak ewolucja, okej. Opływowy kształt ciała. Piskiony z Enceladusa żyją pod wodą, to też rozwinął się u nich opływowy kształt ciała. No i to jest właśnie śmieszne, bo z jednej strony mamy to jako w takiej książce totalnie science fiction, właściwie z małą ilością science, ale faktycznie może być tak, że gdzieś tam jakieś proste życie na tym Enceladusie się znajduje. No i tego życia też będą naukowcy szukać w kolejnych różnych misjach do tych właśnie księżyców i tak dalej. Dobra, co my tutaj mamy? Rozdział czwarty, humano obcy, czyli obcy, tu mamy jakiś przegląd, rozumiem, po różnego rodzaju rasach. To też będzie fajnie korespondowało, bo w top pięć będzie, e, Dawid pisze teraz, nie wiem w sumie co pierwsze wskoczy na kanał, czy to, czy, czy top pięć, chyba top pięć. Więc w top pięć będzie generalnie o różnych tego typu rasach, tylko takich, co faktycznie gdzieś tam po szurskich a, forach się gdzieś tam pojawiają. Okej, dobra, co tutaj mamy? Jakaś pocztówka pewnie, tak? Eee, drogi Epsilonie, miałeś rację, kiedy mówiłeś mi o tańcu, bla, bla, bla. To trzeba by się było bardziej wgryźć. A co tutaj mamy? Jakiś test logiczny znowu matematyczny. Czyli mamy tak, Grejów, Grejowie przez opuszki na końcach palców rąk wykrywają impulsy elektryczne. Jeśli Grej przyłoży je nam do skroni, będzie mógł czytać w naszych myślach. Nieźle. Marsjanie, proszę bardzo, jakich mamy sąsiadów pięknie ubranych. A Taurykanie zamieszkawali okolice Plejad, gromady gwiazd położonej w gwiazdozbiorze Byka. Proszę bardzo. Rząd tuszuje dowody bytności obcych, pamiętajcie. I to jest też fajne, że są jakieś takie kurde folie różnego rodzaju rzeczy, których można dotknąć i to jest próbka z protektonium, którego próbkę zamieszczono powyżej, wytwarzane są kombinezony grejów. Wszyscy przedstawiciele tego gatunku w chłodnym klimacie noszą takie praktyczne ubrania. Zmienna moda, dopasowywanie kroju, wzorów i kolorów nie mieszczą się w kategoriach rozumowania tych istot. Grejowe zafascynowani ludzkimi obyczajami związanymi z ubiorem, gdy przebywają na ziemi, desperacko usiłują nadążyć za modą z różnym skutkiem. Prawdopodobnie w takim razie Liberace był jednym z grejów i próbował nadążyć za ludzką modą, ale mu to nie do końca wyszło. Dalej mamy reptoklony. Kurde, to jakieś skór, skóra chyba, tak? Powyżej zamieszczona próbkę zrzu- zamieszczono próbkę zrzuconego na skórka reptoklona. Cyborgi z Denebu. Hmm, technoobcy. <laughs> Technoobcy. Cybermózgi. Statki cybermózgów są zbudowane z krzemowego silikonium. Dobra. Młodociane cybermózgi dorastają w laboratoriach w małych silikonowych kulach. Okej, czyli to są takie same mózgi, które są rzucone w, W robociała. Wojownicy Stał. Przerażająca Czerwona Królowa. No tak, to wygląda trochę jak z kreskówek Walaszka. Całkiem spoko. I kolejny test logiczny. Chyba na każdej stronie mamy jakiś test logiczny, także matematyka cały czas z nami tutaj podąża. Eee, spektrokaktus. <laughs> Ogniopłatek, czyli tu mamy jakieś rośliny. Co to jest? Glutek, gwałtownie leżący, ultrainteligentny, transplanetarny endolit. Kałuże fioletowego śluzu. Chyba na ilustracji po prawej glutę pochłania właśnie nieszczęsnego Greya, czyli glutę to jest taki glut kosmiczny, jakiś białkowy prawdopodobnie byt. Rozmnażanie się obcych to może nie na YouTube'a, bo nam zdejmą e, film. No i co? I tutaj mamy jakiś podział taki widzę tych naszych kosmitów. Trąbacz, handlarz. Wiesz co, panie Brazow, mi to przypomina ten, tych kosmitów z... Jak się ta gra nazywała? The Longest Journey chyba, nie? The Long Journey Home, coś takiego było, pamiętasz? I tam byli właśnie tacy porąbani, byli kosmiczni Jehowi, pamiętam, różne takie jakieś wersje były. No, także tak to mniej więcej wygląda. Okej, jakieś tabelki, mamy podział na różnych kosmitów, także jak ktoś lubi się w takie rzeczy wgryzać, to będzie miał całkiem sporo do wgryzania się. Tutaj jakaś modliszka, insekton, a ci insektoni to tam czytałem gdzieś z tyłu książki, że są bardzo niebezpieczni. O dobra, mamy osiedla istot z kosmosu, to co nas interesuje najbardziej. Obce gatunki w drodze ewolucji idealnie przystosowały się do warunków panujących na ich planetach macierzystych, a swe osady i miasta znakomicie przystosowały do odpowiadającego im trybu życia. To trochę jak u nas. Retikulon jeden, ojczysta planeta Greyów, to jedno wielkie tętniące życiem miasto, czyli trochę jak Coruscant, zdaje się, w Gwiezdnych Wojnach się nazywała stolica, gdzie planeta była właściwie pokryta cała miastem. Marsjańskie miasta, mamy tę nieszczęsną twarz na Marsie w tak zwanym rejonie Cydonii, a, która oczywiście okazała się potem być zwykłym wzniesieniem, ale po prostu światło wtedy padło tak, że jak ta sonda, już nie pamiętam, która to sonda robiła, może tu coś jest na ten temat, no już nie pamiętam, sonda albo któryś z lądowników wykonał zdjęcia takich właśnie, takiego wzniesienia, które wyglądało jak no, ludzka twarz, powiedzmy. Ale to jest tak zwana pareidolia, czyli zdolność naszego mózgu do wykrywania kształtów, to znaczy dopasowywania bardziej kształtów tak naprawdę. No i cóż, i, i dlatego wydawało się, że to jest ludzka twarz, natomiast późniejsze zdjęcia dokładniejsze z kolejnych misji pokazały, że po prostu jest to zwykła taka górka, no ciężko to nazwać, jakiś taki pagórek, wzniesienie, które akurat tak cień padł, że przypominało nam twarz humanoida. Obserwowanie wybuchu supernowej nie ma nic bardziej widowiskowego od zapadnięcia się gwiazdy, konieczne okulary z filtrem. dziesięć najlepszych kosmicznych atrakcji, okej. Mgławica Koński Łeb, plaża na Vulcatraz, <laughs> najgorętsza w całej galaktyce, około tysiąca stopni Celsjusza.
Park Centauri, w tym ogromnym parku tematycznym krążącym wokół gwiazdy Alfa Centauri nikt się nie nudzi. Tutejsza kolejka kosmiczna jest tak szybka, że jadąc nią wypada się z czasu. Uuu. No to ładnie. Ostatnio byłem zresztą w parku o, takiej rozrywki, także potrafię docenić. Dobra, mamy kolejną rycinę. Ciekawe. Jakieś to są chyba te pocztówki właśnie, które miał wysłać profesor tam na początku pisał. Dobra, mamy próbkę poniżej. O, to jest takie nieprzyjemne w dotyku. Takie jak... Jakby do czego by to porównać? Jakbym baranka dotykał takiego na ścianie, wiecie, nie? Ale takiego pumeksu może jakiegoś, nie wiem. Może usłyszycie dźwięk tego, to jest takie też nieprzyjemne dla ucha. No, więc tak to wygląda. Więc jest to poniżej próbka dezaktywowanego morfonium. Każdy statek jest pokryty morfonium, substancją, która może zmieniać kolor i w razie potrzeby zapewnić statkowi niewidzialność. Ok, tylko niestety jest dezaktywowany, więc nam tutaj niewidzialności nie zapewni, a szkoda, bo byśmy mogli wykorzystać. Co to jest? To technika, technologia obcych, czyli mamy na przykład jakiś tam latający spodek, fajnie zobrazowane to wewnątrz, jak mogłoby wyglądać. Świetna inspiracja dla dzieciaków, żeby mogły się bawić we własny latający spodek. Pamiętam, że kiedyś a z kumplem bawiliśmy się właśnie jakiś statek kosmiczny, porozbieraliśmy jakieś stare radia, które gdzieś tam zalegały w domu i tak dalej, zrobiliśmy całe panele, więc można, można. Wyobraźnia działa u dzieci. Prototyp kontaktu z obcymi, a to chyba jest wiadomość z Arecibo, tak? Z tego co widzę. W tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym roku na wzgórzu koło Arecibo w Portoryko skonstruowano ogromny radioteleskop. Naukowcy z otwartych umysłach zamierzają za jego pomocą wysłać w kosmos serię liczb w systemie dwójkowym. Po przetłumaczeniu liczby te ułożyłyby się w obrazy, takie jak pokazano poniżej, zawierające podstawowe informacje o ludziach przeznaczone dla istot pozaziemskich. Fajny pomysł, chłopaki, ale obcy i tak wiedzą o ludziach więcej niż wam się może przyśnić. E, tak, podwójna helisa D N A, wzrost przeciętnego dorosłego człowieka, pozycja Ziemi w Układzie Słonecznym. E, tutaj e, był za to też odpowiedzialny e, Carl Sagan. E, on mocno jakby właśnie popularyzował te kontakty w ten sposób z obcymi, a de facto tak naprawdę w ten sposób popularyzował em, popularyzował SETI program, tak, który miał się tym zajmować, żeby poszukiwać właśnie takich sygnałów wysyłanych przez obcych. Oczywiście doskonale zdawał sobie sprawę, że zanim ta informacja dotrze gdzieś w sensowne rejony, no to niekoniecznie może coś tam się znajdować, to znaczy niekoniecznie mogłyby się tam w ogóle znajdować jakieś cywilizacje, no ale chodziło o to, żeby cały program SETI też tak troszkę, bym powiedział, no P R-owo, jak na tamten czas, podkręcić.
Co to jest? Dialekt alfabutański, czyli jak ktoś lubi sobie się w językoznawstwo bawić, to może się nauczyć kosmicznego języka. Kropki. Okej. Kręgi w zbożu, by się komunikować. Pięknie, wspaniale, cudownie. I test logiczny na koniec. Dziesiąty rozdział, rozpoznawanie obcych na Ziemi, no bo oczywiście tutaj profesor Grey, swoją drogą pewnie też jest kosmitą, no bo Grey to jest jakby nazbyt oczywiste. Twierdzi, że są oni wśród nas, więc, więc trzeba się nauczyć ich rozpoznawać. Zobaczmy, co to jest. Specjalna instrukcja operacyjna kosmosu, sprzęt do obserwowania obcych, ściśle tajne. Jest tak ściśle tajne, że jest jakąś folią zaklejone, trzeba to odczepić. Co to jest? Co to jest? Mamy jakąś rybę? Co to jest? Helen Ward Alienology. Jest to jakaś ryba. Zaraz zobaczymy, o co chodzi. Wykrywacz obcy, zobacz po prawej. Oto użyteczny gadżet, który pozwala odróżnić człowieka od istoty nieposiadającego ludz- nieposiadającej ludzkiego D N A. Udając, że masz rybkę do przepowiadania przyszłości, poproś, by dana osoba uniosła rękę jak w geście powitania. Jeśli nie ma rąk, zastanów się najpierw, czy na pewno chcesz wykonać na niej test. Przytknij wykrywacz do dłoni tej osoby. Wyniki i ich znaczenie. Rybka przywiera do ręki człowiek. Nie przywiera obcy. Nie wiadomo jakiego gatunku. Płonie wojownik stał. Wyparowuje bańkaluk. No co zrobimy zaraz sobie? Test. Wyłącz. Panie Brazów, zapraszam, zrobimy test. Chodź, zobaczymy, czy jesteś kosmitą. Tutaj ten, ładnie, żeby wszyscy widzieli, czy jest kosmitą, czy nie jest kosmitą. Człowiek! Człowiek przykleja się bardzo ładnie. No cóż, no cóż. Rybka się przykleiła. Okej, no wyszło na jaw. No słuchajcie, cztery lata ukrywałem przed wami swoje pochodzenie, no ale niestety rybka mnie tutaj zdemaskowała. Lecimy dalej. Specjalna instrukcja obserwacyjna kosmosu, identyfikacja obcych, wskaźniki, prawdopodobne miejsca, czyli skóra jakby za duża, niedopasowana do ciała, reptoklon, insekton, no tak, oni tak, tak to właśnie wygląda. Dobra, to sobie możecie zatrzymać później pauzę i poczytać. Rozdział jedenasty. W razie ataku obcych, co robić? Zejdź na ziemię, obserwuj ludzi w ich naturalnym środowisku, wycieczka na ziemię. Tutaj mamy jakieś bronie kosmitów. Co może nas czekać, jeśli jakiś obcy gatunek postanowi najechać ziemię? Obcy rozprzestrzeniają się po całej planecie, podporządkują sobie wszelkie formy życia, zmieniają klimat planety, wszystko zniszczą. Był zresztą o tym odcinek, zastanawialiśmy się, po co właściwie mieliby to robić. Jeżeli jest taka duża ilość planet w Układzie Słonecznym, jak nam się wydaje, a prawdopodobnie jest, no to bez sensu jest to robić, bo można by było sobie taką zupełnie niezajętą przez jakiś gatunek planetę wziąć i przystosować do życia.
Tak samo nie ma co przylatywać tutaj po różnego rodzaju surowce, no bo na pierwszej lepszej asteroidzie dużo łatwiej jest, można wydobyć e, większej ich ilości niż gdzieś tu robić jakieś kopalnie i używać ludzi jako niewolników. Piramidy, Piramidy Egipt, czyli dodatek historia ufologii. Tutaj możemy sobie zobaczyć jakieś takie pewnie najbardziej popularne paleoastronautyczne tematy. I posłowie nota od autora, ukryte wizerunki. Zwiń nasze giętkie lustro w rolkę, zachowując... Co to jest? Zachowując odbijającą powierzchnię na zewnątrz. Następnie wsuń obie wypustki w szczeliny i korzystaj ze zwierciadła. Yy... Okej, a gdzie są wypustki? Bo nie widzę żadnych wypustek. Najpierw usuń i wyrzuć folię ochronną. A gdzie jest folia ochronna? Chyba już nie ma jej. Może to jest naklejka? Nie, też nie jest naklejka. Psuje się. Dobra, nieważne. Po prostu to zwiniemy. Aha, i przykładając tutaj, ja tego nie widzę, ale wy to... Znaczy wy tego nie widzicie, ale ja to widzę. Widzimy kosmitę. No nie, musiałaby być kamera z tej strony. Ale musicie mi uwierzyć, no ten rozciągnięty kosmita przestaje być rozciągnięty po prostu, więc nic takiego strasznego. Odkryj to, co ukryte. Można też przystawiać to w różnych miejscach i dzięki temu będziemy mieli jakieś te... Ja mam nawet pomysł, gdzie to może być. Te kartki z pocztówki kosmiczne mogą być właśnie takimi miejscami. Rozejrzyj się. Tak, tu mamy tą. I nawet są zaznaczone, widzicie tutaj miejsca, gdzie trzeba to przyłożyć. I jak tu to przykładam, to widzę rakietę czy coś w tym guście. Nie wiem, co to jest. Ciężko stwierdzić. Może w tę stronę trzeba to zrobić. W tę stronę wygląda to jak kosmita. No, mniejsza o większość. W każdym razie tak to, moi drodzy, wygląda. Więc cóż, no... <laughs> Dobra zabawa, mogę polecić, jak ktoś chce i, i, i ma troszkę wolnego czasu. Ja się całkiem nieźle bawiłem, na pewno sobie zobaczę to później dokładniej się przyjrzymy i poczytam sobie te wszystkie tutaj informacje. Będę wiedział więcej na temat kosmitów, którzy odwiedzają Ziemię i którzy <laughs> czają się gdzieś tam w głębi kosmosu. A ja zapraszam Was na kolejny odcinek Astrovloga, który już niedługo na tym kanale. No i uważajcie na tych przeklętych kosmitów, którzy depczą nam po piętach.